Lodówka. Lodówka jest zazwyczaj największym pożeraczem prądu w domu. To duże urządzenie podłączone do gniazdka 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Bywa, że generuje 1/5 naszego miesięcznego rachunku za energię elektryczną. Im starsza lodówka, tym więcej jej zużywa. Dlatego warto przyjrzeć się bliżej klasom energetycznym i wybrać urządzenie oznaczone literką A. To pozwoli nam zaoszczędzić do kilkuset złotych rocznie. Zmywarka. Dla jednych posiadanie zmywarki do naczyń to przejaw luksusu czy lenistwa, dla innych podstawowe urządzenie domowe oszczędzające czas i siły. Przeciętna zmywarka przy jednym myciu naczyń zużywa średnio 1 kWh prądu. To około 5 razy mniej niż przy zmywaniu ręcznym. Musimy jednak pamiętać, że zmywarka będzie ekonomiczna tylko wtedy, gdy całkowicie ją zapełnimy. Poza tym warto pamiętać, że programy z niższą temperaturą wody zużywają nawet 1/3 energii mniej. Telewizor. Jednym z najbardziej brawurowych sposobów na oszczędzanie w naszym domu jest sprzedaż telewizora i rezygnacja z kablówki bądź satelity. Oznacza to brak wydatków na operatorów telewizyjnych i mniejsze opłaty za prąd oraz więcej czasu i niezależności. Jeśli chcemy obejrzeć jakiś film, możemy zrobić to na laptopie, wyszukując produkcje dostępne online lub pożyczając DVD od znajomych. Poza tym laptop pobiera zdecydowanie mniej prądu niż telewizor. Energia z gniazdka. Myśląc o energochłonnych sprzętach, pamiętajmy, że możemy obniżyć też koszt pobieranego przez nie prądu. Za napięcie w gniazdkach elektrycznych odpowiada operator systemu energetycznego, natomiast opłaty za zużytą energię mogą pobierać od nas zupełnie inne, niezależne firmy. W tym roku pojawił się nowy gracz na tym rynku kierujący swoją ofertę do użytkowników indywidualnych, Pewna Energia. Mimo że działa od niedawna, opinie o Pewnej Energii wskazują na to, że jej klienci są zadowoleni z jak opinie o Pewnej Energii usług.
Sprawdziłam stawki na stronie i zadałam sobie takie pytanie, czemu od lat przepłacam za prąd, skoro można go mieć nawet o połowę taniej niż u dotychczasowego dostawcy? Poświęciłam kilka minut na telefon do firmy, resztą zajęli się sami, opowiada Jan M. na jednym z internetowych forów. Od kilku lat mamy prawo swobodnego wyboru sprzedawcy prądu niezależnie od miejsca zamieszkania. Warto zdecydować się na konkretną, najkorzystniejszą dla nas ofertę.